Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do domu, do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos, Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków: nazwany będzie Nazarejczykiem. To nie przypadek, że w pierwszą niedzielę w, w, po uroczystości Bożego Narodzenia, w oktawie tej uroczystości obchodzimy niedzielę, która jest jednocześnie świętem Bożej Rodziny z Nazaretu, Pana Jezusa, Maryi i Józefa. Zaprasza nas to święto do przyjrzenia się tej rzeczywistości, która dotyczy w jakiś bardzo fundamentalny sposób każdego i każdej z nas, tak jak dotyczyła Pana Jezusa. I specjalnie używam tego określenia fundamentalnie, dlatego że rzeczywiście rodzina jest jakimś fundamentem. I tak jak w przypadku budowy domu, to jaka jest rodzina, rzutuje później właściwie na całe nasze życie. Jeżeli też jest od kształtu, od tego, jak jest ten fundament położony, zależy to, jak będzie wyglądał dom. I właściwie nie zwracamy uwagi na ten fundament, dopóki coś nie zaczyna się dziać z tym domem, dopóki nie zaczynają pękać ściany, no to wtedy, aha, to trzeba się przypatrzyć, czy coś tam z tym fundamentem jest nie tak. I podobnie mam wrażenie jest ta, także w rodzinie, tak? Że dopóki to funkcjonuje, bo my żyjemy w rodzinie, dopóki gdzieś tam coś nie zaczyna pękać, coś zaczyna się kruszyć, to my po prostu w tej rodzinie żyjemy. Tak? Nie zwracamy zbytnio na niej uwagi. I jest jeszcze jedna analogia jakby między tym, w tym, w tym obrazie właśnie fundament, rodziny jako fundamentu.
Tak jak każdego roku takie budynki użyteczności publicznej, jak kościół, jak zabudowania kościelne musi sprawdzić jakiś inspektor budowlany, podpisać księgę obiektu. Tak można powiedzieć, że to święto, które co roku do nas wraca, zawsze w tym samym okresie, to święto Bożej Rodziny, to jest zachęta do tego, żeby przypatrzeć się właśnie tej naszej rodzinie, tym fundamentom naszej rodziny, na czym ta rodzina jest postawiona, w jakiej ona jest kondycji. Tak? Czy czemu się, może trzeba jakoś szczególnie w tym nowym roku przypatrzeć, co jest dobrze, czym się możemy ucieszyć, a nad czym jeszcze możemy popracować. Spróbujmy więc przez chwilę przyjrzeć się temu fundamentowi naszego życia, jaka jest rodzina. Pan Jezus, przyjmując naszą ludzką naturę, stał się człowiekiem jak każdy z nas. Nie pojawił się znikąd, nie pojawił się od razu jako dorosły mężczyzna, tak? Nie wiadomo skąd, nie. Rodzi się w ludzkiej, ziemskiej rodzinie, rodzi się z Maryi, z matki, Józef jest jego opiekunem i doświadcza Pan Jezus tego wszystkiego, czego my doświadczamy jako ludzie od naszego poczęcia aż do naszej śmierci. Bierze Pan, Pan Jezus bierze na, na siebie całą ludzką naturę z wyjątkiem naszego grzechu. Doświadcza wszystkiego, co jest blaskiem i cieniem bycia człowiekiem. Wzrastając w rodzinie Józefa i Maryi, Jezus od nich uczy się tego wszystkiego, co jest związane z byciem człowiekiem. Doświadcza wszystkich radości i kryzysów, choćby jak ten kryzys, o którym dzisiaj słuchamy w Ewangelii. Jak każde dziecko, którego serce zapisuje nawet więcej niż pamięć czy rozum potrafią nazwać. Bo to tak jest. My wiele rzeczy pamiętamy z naszego dzieciństwa, czy zdjęcia, czy rodzice nam przypominają przy każdej możliwej okazji, tak? A jak byłeś mały, to to czy tamto. Ale są też takie rzeczy, które są ukryte jak fundament, które w nas po prostu pozostają głęboko. My nie jesteśmy nawet tego świadomi, ale to jest dziedzictwo tego, co wynieśliśmy z domu. Ewangelia nie rysuje życia świętej rodziny jako sielanki. To nie jest taki kolorowy obrazek. To jest bardzo realistyczne, bardzo realistyczne migawki z codzienności życia świętej rodziny. Podobnie jak w przypadku świętej rodziny, życie naszych rodzin polega na mierzeniu się z wszelkiego rodzaju problemami. Jak szukać e, jakiegoś opisu rzeczywistości, codzienności, to jest właściwie to, że mierzymy się w każdy na swój sposób, w takim momencie życia, jaki jest, z różnymi problemami codzienności. To jest nasza codzienność. To nie jest kolorowy obrazek, tak, który gdzieś tam nam się prezentuje w mediach. Nie, nasze życie to jest tak naprawdę wspólne mierzenie się z różnymi problemami, które życie przynosi.
Trzeba powiedzieć, że przez wieki to rodzina była pierwszą szkołą, pierwszą szkołą zawodową, tak? Bo syn, będąc przy swoim ojcu, uczył się od niego zawodu. Córka, będąc przy matce, uczyła się od niej zawodu. To było coś, co się jak przekazywało się z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie. Była pierwszą szkołą przekazu wiary, bo to rodzice jako pierwsi byli tymi pierwszymi katechetami, tymi, którzy opowiadali o Panu Bogu, ale przede wszystkim tymi, którzy jako pierwsi byli przykładami ludzi wierzących. Tego, co to znaczy żyć wiarą, co to znaczy żyć sakramentami na co dzień. Rodzina była też pierwszą szkołą takiej troski o potrzebujących, o biednych, o chorych, o starszych. Właśnie o takim, taką, taką wizję rodziny, taki model rodziny nam dzisiaj przedstawia pierwsze czytanie z Mądrości Syracha. Wraz z tym, jak społeczeństwo się rozwijało, jak społeczeństwa się rozwijały, to te funkcje, które do tej pory były zarezerwowane, czy jakby były czymś naturalnym w rodzinie, ten przekaz wartości został, można powiedzieć, wyeksportowany. Outsourcing taki do, do zewnętrznych instytucji. Nauczanie zawodu, czy nauczanie życia, tak do szkoły, przekaz wiary wyeksportowano najpierw do katechezy parafialnej, później do katechezy szkolnej. Yy, troskę o, o chorych, troskę o potrzebujących, no to mamy szpitale, tak? I, i to po prostu w naturalny sposób w społeczeństwie zachodzi. To, co jest jakby minusem tego wszystkiego, że myśmy poczuli się troszeczkę zwolnieni z tego, z tego, z tych zadań, które są dla rodziny, są po prostu czymś naturalnym. Jeżeli ja zaprowadzę dziecko na katechezę, to znaczy, że dziecko będzie przygotowane do życia sakramentalnego. To będzie przygotowane do pierwszej Komunii Świętej. I to w przygotowaniu do pierwszej Komunii Świętej chyba najbardziej widać. Tak? Odstawiam dziecko na katechezę i proszę bardzo, niech mi ksiądz przygotuje dziecko do pierwszej Komunii Świętej. No nie da rady. No nie da rady. To, co już kilka razy tutaj mówiłem, nie chcę się zbytnio powtarzać, także pierwszymi katechetami jesteście wy, drodzy rodzice. To, jaką wiarą, jak wy wierzycie, tak wierzą was, wasze dzieci. Jak wy nie wierzycie, tak nie wierzą wasze dzieci. To jest, nikt was z tego nie zwolni, tak? Żaden katecheta, żadna katechetka, nawet najlepsza, nie przysięgała tego, że będzie wychowywać w wierze wasze dzieci. To wyście to zrobili najpierw przy swoim ślubie, a drugi raz przy chrzcie waszych dzieci, że będziecie wychowywać w wierze wasze, wasze dziecko. I nie ma co jakby cedować tego, eksportować tego na zewnątrz. Nikt tak dobrze jak wy tego nie zrobi.
Są takie sfery, w których nic nie może zastąpić rodziny. W rodzinie kształtuje się nasze poczucie własnej wartości, w rodzinie widzimy wiarę przeżywaną na co dzień, nie tylko jako dyskurs jakiś yy, naukowy, tak, czy, czy taki dydaktyczny. W rodzinie, w praktyce obserwujemy te cnoty, o których Paweł pisze w drugim czytaniu. Współczucie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, wybaczenie, miłość, pokój, wdzięczność. Można przeczytać mnóstwo książek na temat tych cnót. Można wysłuchać mnóstwa kazań na temat tych cnót. I można powiedzieć mnóstwo kazań na temat tych cnót. Ale tak naprawdę uczymy się ty- tego, co to znaczy być człowiekiem cierpliwym, co to znaczy być człowiekiem pokornym, co to znaczy kochać, co to znaczy służyć drugiemu człowiekowi. Uczymy się tego w rodzinie. Przez relacje z naszymi najbliższymi. Z biegiem lat coraz bardziej sobie to, co dostaliśmy od naszych rodziców, coraz bardziej sobie to przyswajamy i daj Bóg rozwijamy. Ale fundament tych postaw, tych cnót życiowych, tak potrzebnych w życiu codziennym, fundament tych postaw kładzie rodzina. Ona jest pierwszym doświadczeniem życia we wspólnocie i zobowiązania wobec innych. Tak, że, że ja nie jestem pępkiem świata, że świat się wokół mnie nie kręci, że jestem zależny od drugiego człowieka i drugi człowiek zależny też jest ode mnie, że na siebie oddziałujemy. Jest też rodzina pierwszym doświadczeniem wspólnoty Kościoła, kościołem domowym. Trzeba sobie powiedzieć, że niewiele rodzin jest doskonałych czy idealnych, ale nawet jeśli nasza rodzina taka nie jest, to miłość, która w tej rodzinie krąży, nawet jak naznaczona naszą słabością, ta miłość może być prawdziwa. Jedno nie przeczy drugiemu. Także rodzina niepełna może być miejscem wzrostu w człowieczeństwie i w wierze. Może więc to dzisiejsze święto to jest taki dobry dzień na rozmowę o tym, w jaki sposób tworzymy w naszych rodzinach przestrzeń do wzrostu dla wszystkich jej członków. I podkreślam to, że dla wszystkich jej członków. Dlatego, że w naturalny sposób rodzice dbają o rozwój swoich dzieci. To jest coś naturalnego. Tak, że chcecie, żeby dzieci się wykształciły, żeby miały dobry zawód, żeby to wszystko, żeby dziecko poszło w świat jak na tyle, na ile to możliwe, przygotowane. Ale można tak się zakręcić wokół tego rozwoju swoich dzieci, że zapomni się o tym, że rodzina, małżeństwo to jest także przestrzeń naszego wzrostu. Że my także jesteśmy powołani do, do, do rozwoju. Najgłupsze życzenia, jakie możesz złożyć nowożeńcom, i to za, na ślubach to przypominam, najgłupsze życzenia, jakie można złożyć, to żeby za dwadzieścia lat wasza miłość była taka sama jak dzisiaj. No nie ma głupszych życzeń.
Bo rodzina to jest coś, co jest dynamiczne, co się rozwija. To, to, więc to, to nie może być ta sama miłość. Ona jest ta sama i jednocześnie nie jest ta sama. Bo ona ma być jakby w, cały czas w drodze. Cały czas ma przynosić owoce. Mamy się tymi owocami cieszyć. I to dotyczy wszystkich, i dzieci, i rodziców. Nie łudźmy się, że nasza kultura w jakiś sposób wspiera rodziny. Jest dokładnie odwrotnie. Ogrom aktywności podejmowanych poza domem, media, inne czynniki, te, te, także te państwowe, to wszystko bardzo rozbi- bardziej rozbija nasze rodziny, niż je jednoczy. Możecie sobie zrobić takie zestawienie, ile godzin ja jestem poza domem w ciągu dnia. Ile to jest czasu, tak jak ile my mamy czasu na to, żeby się spotkać jako rodzina i czy mamy w ogóle jeszcze na to siłę. Dzisiaj koniecznością wydaje się być taki bardzo świadomy wybór, nie tyle, że ja chcę posiadać rodzinę, że ja chcę mieć rodzinę, ale wybór, że ja chcę być rodziną, że my chcemy być rodziną i wszystko jakby rzeczywiście robimy, żeby tą rodziną być. Bo to wcale nie oznacza tego samego, mieć rodzinę, a być rodziną. Każda rodzina może być przestrzenią, w której miłość będzie przekazywana. Świetnie to pisze papież Benedykt szesnasty w swojej pierwszej encyklice Deus Caritas Est, w tej pierwszej części, bardzo pięknym językiem napisanej, gdzie teraz mocno parafrazuję, tak w kilku zdaniach to, co napiszę, bo on właśnie mówi o tym, że, że miłość jest po to, że po to miłość dostajemy, żeby ją przekazywać. I, i to się dzieje w rodzinie. Ale nie ma, rodzina nie jest perpetuum mobile, tak, że jeden daje, drugi przekazuje. Nie. Że to, to jest tak, tam co chwilę zły duch tam piasek w tryby sypie i, i to, to, to powoduje, że ta, ta miłość bez dodatkowego źródła energii, ona po prostu będzie wygasać. I dlatego papież pisze, że jeżeli chcemy, żeby w naszej rodzinie, jak w żywym organizmie, organizmie krążyła miłość, to my potrzebujemy dodatkowego źródła tej miłości. I pokazuje, to jest Kościół. To jest życie we wspólnocie wielkiej rodziny Kościoła. To jest życie sakramentalne. Po co idziesz do, do, do spowiedzi świętej? Jak ktoś idzie do spowiedzi tylko po to, żeby się pozbyć grzechów, to znaczy, że nie do końca rozumie, co, czym ta spowiedź jest. Bo ona jest przede wszystkim, jak każdy inny sakrament, źródłem łaski.
Idę do spowiedzi, żeby się pozbyć moich grzechów, ale także po to, żeby zaczerpnąć siły do tego, żeby mieć tą siłę do kochania drugiego człowieka. Idę na mszę świętą, przystępuję do Komunii Świętej, żeby mieć, żeby się posilić, żeby mieć siłę do kochania drugiego człowieka. Po to jest nam potrzebne życie sakramentalne, po to jest nam potrzebna wspólnota Kościoła. Na mszy świętej gromadzimy się jako parafia, jako wielka rodzina rodzin. Razem słuchamy Słowa Bożego, razem składamy na ołtarzu nasze sprawy, razem przyjmujemy je z powrotem przemienione mocą Ducha Świętego w Komunii Świętej. Łatwo mieć rodzinę. O wiele trudniej jest być rodziną. I to dotyczy zarówno tej rodziny takim, w takim wymiarze domowym, jak i tej wielkiej rodziny parafialnej. Łatwo jest powiedzieć tam u was w parafii, tak? Co tam u was w parafii? Ja dostaję białej gorączki, słuchajcie, jak ktoś tak mówi. Bo, bo to znaczy, że ktoś ma parafię, a nawet jej nie ma, tylko bywa, ale nie czuje się częścią tej, tej parafii. Bo my, my jesteśmy parafią. Jesteśmy rodziną rodzin. I tak jak to dbanie o, o, o rozwój potrzebne jest i, i taki ludzki, i taki yy, po prostu Boży, życia Bożego w nas, jest potrzebne w rodzinie naszych, w naszych domach, tak to jest potrzebne także w, w innym wymiarze, ale także w naszej parafii. I tak jak to staranie o, o, o rozwój ten ludzki i duchowy w rodzinie potrzebuje wiele czasu, zaangażowania, poświęcenia pewnego, ofiary. Dokładnie tak samo, czy podobnie jest na, na, w tym wymiarze parafialnym. Zachęcam was do tego, żeby dzisiaj zastanowić się, porozmawiać też o tym, między, porozmawiajcie, w jaki sposób, czy ta nasza rodzina, czy ona pomaga nam rozwijać się jako, jako ludziom, jako w takim wymiarze ludzkim, ale też czy pomaga nam wzrastać w świętości, w życiu Bożym. Do tego jesteśmy powołani, do tego jesteśmy zaproszeni. Amen.